Analitycy Biura Maklerskiego mBanku podsumowali wyniki tegorocznej strategii i przedstawili listę faworytów na dwa tysiące dwudziesty piąty rok wśród dużych, małych i średnich spółek. Na swoich listach umieścili łącznie dwadzieścia dwie firmy. Ja nazywam się Rafał Leszek i zapraszam na dzisiejszy odcinek StockWatch kropka p l. A partnerem kanału jest Dom Maklerski Banku Ochrony Środowiska. Koniec roku to czas podsumowań i publikacji nowych strategii. Analitycy Biura Maklerskiego mBanku w raporcie z drugiego grudnia wskazali jedenastu faworytów na dwa tysiące dwudziesty piąty rok wśród dużych spółek oraz kolejnych jedenaście w gronie giełdowych misiów. Mijający rok był udany dla większości spółek typowanych przez analityków Biura Maklerskiego mBanku. Portfel składający się z dziesięciu top picks na dwudziesty czwarty rok wypracował na przestrzeni jedenastu miesięcy ponad czterdzieści procent zysku. W tym samym czasie indeks czy-, szerokiego rynku WIG wzrósł o niecałe siedem procent. Najlepsza spółka dała zarobić ponad dwieście osiemdziesiąt procent, a najsłabsza przyniosła stratę na poziomie trzydziestu trzech procent. W tym roku eksperci stawiali przede wszystkim na firmy z mocną ekspozycją na sytuację konsumenta. Założenie sprzed roku było takie, że konsument będzie najjaśniejszym punktem cyklu gospodarczego w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, a przeciętny Kowalski będzie bardziej wydawać niż oszczędzać. Finalnie mijający rok przyniósł jedynie odbicie, ale nie boom konsumpcyjny. Do tego w drugiej połowie roku Polacy znacznie chętniej odkładali niż wydawali. Mimo to akcje C C C podrożały o ponad dwieście osiemdziesiąt procent, InPostu o pięćdziesiąt trzy procent, a L P P o blisko osiem procent. W tym gronie jedynie Jeronimo Martins zanotowało spadek, przynosząc stratę na poziomie nieco ponad szesnastu procent. Pozytywny wynik w portfelu przyniosły pozycje na akcjach regionalnych banków i C D Projekcie, którego notowania od początku stycznia do końca listopada urosły o pięćdziesiąt pięć procent. Najsłabiej wypadły pozycje na spółkach z udziałem Skarbu Państwa. Akcje Orlenu potaniały siedem procent, P G E o dwadzieścia procent, a J S W aż o trzydzieści dwa i pół procent. Na liście faworytów na dwa tysiące dwudziesty piąty rok analitycy Biura Maklerskiego mBanku umieścili jedenaście firm z Polski i regiony Europy, Europy Centralnej. Co ciekawe, status Top Picks utrzymały cztery spółki, w tym C D Projekt, InPost, L P P i Orlen. W segmencie bankowym eksperci pozostają przy tezie, że banki regionalne znów osiągną lepsze stopy zwrotu niż polskie WIG banki. W tym kontekście ich faworytem pozostaje czeski Komerční Banka, który w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku był wymieniany w gronie faworytów w segmencie małych i średnich spółek. Wśród krajowych instytucji największy potencjał eksperci widzą w akcjach Alior Banku, który w tym roku urósł o nieco ponad dwadzieścia procent, a po drodze wypłacił pierwszą w swojej historii dywidendę.
Jak powiedział w rozmowie ze StockWatch kropka p l Michał Konarski, analityk Biura Maklerskiego mBanku, niedawna aktualizacja strategii P Z U jest moim zdaniem swoistym wstępem do fuzji. Uważam, że ta transakcja powinna dojść do skutku i stanowić trampolinę dla wyceny Alior Banku. Dodatkowo w oparciu o aktualną cenę rynkową szacuję, że w ciągu najbliższych dwóch lat stopa dywidendy powinna wynieść około dziesięć procent, co jest atrakcyjnym poziomem. Wśród spółek z mocną ekspozycją na konsumentów eksperci stawiają na Allegro, L P P, Żabkę i InPost. Jednocześnie ekonomiści z mBank Research zaznaczają, że z perspektywy dla, mm, konsumpcji na dwa tysiące dwudziesty piąty rok rysują się jednak w ciemniejszych kolorach. Jak sygnalizują analitycy z zespołu do spraw makroekonomicznych mBank Research, dynamiki dochodów realnych osiągnęły szczyty, dotyczy to również funduszu płac. Od tej pory niższy będzie wzrost płac nominalnych, przejściowo wyższa będzie inflacja. Średnioroczny wzrost realnych płac będzie zbliżony do trzech do czterech procent. Gdyby nawet całość tych dochodów była przeznaczona na konsumpcję, jej wyniki będą słabsze niż w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Tę różnicę gospodarstwa domowe mogą oczywiście pokryć, zmniejszając stopę oszczędności. Mm, optymizm konsumentów przestał się poprawiać, a nawet pogarsza się. Struktura konsumpcji jest bardzo nietypowa. W wypadku InPostu analitycy liczą na ekspansję międzynarodową sprawdzonego modelu biznesowego. Ich zdaniem istotną szansą dla spółki jest podbicie największego rynku e-commerce w Europie, czyli Wielkiej Brytanii. Zdaniem ekspertów Biura Maklerskiego mBanku, re-rating, czyli zmiana wyceny z uwagi na aktualizację perspektyw, ryzyk lub wyników, będzie przyszłorocznym motywem przewodnim w wypadku z kolei takich spółek jak Orlenu, Cyfrowego Polsatu i C D Projektu. Według prognoz pierwsza spółka powinna pozytywnie wypaść na tle Stoxx Oil and Gas Index. Cyfrowy Polsat z uwagi na zmianę momentum wynikowego i poprawę generacji gotówki powinien błyszczeć na tle polskiego indeksu WIG. Z kolei C D Projekt będzie kontynuował re-rating na marketingu Wiedźmina i zdaniem analityka w dwa tysiące dwudziestym piątym roku przebije WIG o dwadzieścia punktów procentowych. W najnowszym raporcie podniósł wycenę akcji studia z dwustu pięciu złotych do ponad dwustu czterdziestu. Jak powiedział Piotr Poniatowski, analityk Biura Maklerskiego mBanku, C D Projekt był naszym top pickiem w gamingu w strategii inwestycyjnej na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok i przewyższył indeks WIG o ponad czterdzieści pięć punktów procentowych w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy. Moim zdaniem historia inwestycyjna wciąż pozostaje atrakcyjna. W dwudziestym piątym roku spodziewam się, że kampania marketingowa Wiedźmina jeszcze mocniej poprawi sentyment wokół C D Projektu. Nowy Wiedźmin to tylko część historii. Studio pracuje również nad Cyberpunk dwa, grą Molasses Flood, remake'iem Wiedźmina jeden oraz nad nowym I P, który jest tworzony wewnętrznie. Warto zauważyć, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku nastąpi istotna zmiana techniczna w wycenie. Trzyletnia perspektywa wyceny przesunie się z okresu dwadzieścia cztery dwadzieścia sześć na dwadzieścia pięć dwadzieścia siedem, co oznacza, że zacznie uwzględniać najważniejszy projekt nowego Wiedźmina.
A listę Top Picks Biura Maklerskiego mBanku wśród dużych spółek zamykają Kruk i X T B. W obu wypadkach Mikołaj Lemańczyk zaleca kupno akcji i spodziewa się dwucyfrowych wzrostów. W najnowszym raporcie analityk wycenił jeden walor lidera branży windykacyjnej na ponad pięćset siedemdziesiąt złotych, a brokera forexowego na osiemdziesiąt osiem. Względem bieżących kursów na G P W daje to potencjał do wzrostu odpowiednio o trzydzieści procent i dwadzieścia procent. W wypadku X T B warto zaznaczyć, że walory spółki były typowane przez analityków Biura Maklerskiego mBanku na Top Picks dwadzieścia cztery w segmencie małych i średnich spółek. Na przestrzeni zaledwie jedenastu miesięcy notowania brokera podrożały o przeszło sto procent do rekordowych siedemdziesięciu trzech złotych. Obecnie rynek wycenia X T B na osiem i sześć dziesiątych miliarda złotych, co plasuje go na dwudziestym czwartym miejscu największych firm na G P W. Jak prognozuje Lemańczyk, analityk Biura Maklerskiego mBanku, zmieniamy nasze założenia w dwóch najważniejszych aspektach. W perspektywie średnioterminowej zwiększamy K P I dotyczące pozyskiwania klientów do odpowiednio czterystu sześćdziesięciu tysięcy, pięciuset i pięciuset w latach dwadzieścia cztery dwadzieścia sześć. Z drugiej strony ponownie obniżamy liczbę lotów na aktywnego klienta w ujęciu końcowym do dziesięciu. W naszym raporcie inicjującym stworzyliśmy przypadek inwestycyjny na celowanie w klienta masowego z nowymi produktami. Mieliśmy rację, jeśli chodzi o kierunek, ale skala jest o wiele większa. Uważamy, że na rynkach takich jak Niemcy, Francja, Wielka Brytania X T B zyska na popularności w dwudziestym piątym roku dzięki atrakcyjnej ofercie, podczas gdy w Indonezji X T B będzie starało się zbudować stabilność przed włączeniem do oferty kontraktów C F D. Jeśli chodzi o nowe produkty, zarząd zasugerował, że powinny one mieć wyższą marżę niż fundusze typu E T F i akcje, ale niższą niż kontrakty C F D. A w segmencie małych i średnich spółek eksperci Biura Maklerskiego mBanku wskazali jedenaście spółek, w tym trzy z wcześniejszego rozdania: Synektik, Mobruk i Wirtualna Polska. Na liście Top Picks znalazły się eleven bit Studios, Arctic Paper, BioCeltics, Benefit Systems, Intercars, Mobruk, Bank Millennium, Synektik, Tauron, Text, Wirtualna Polska. Warto dodać, że portfel mBankowych misiów na dwudziesty czwarty rok na przestrzeni jedenastu miesięcy urósł o osiemnaście procent. W tym samym czasie indeks M WIG czterdzieści zyskał dziewięć i pół procent. To wszystko w tym materiale. Zachęcam do subskrypcji naszego kanału, dzięki temu będziecie z nami na bieżąco.